Dzisiaj w naszej parafii przeżywamy trzeci festyn parafialny. Staje się to już taką imprezą cykliczną, a łączymy ten festyn oczywiście z odpustem ku czci świętego Antoniego. Przedwczoraj, w piątek, obchodziliśmy uroczyście odpust. Zawsze jest to niedziela w pobliżu właśnie tego dnia odpustowego. Dzisiaj, dzisiaj łączymy to właśnie z tym wydarzeniem. Jest to zawsze okazja do, do spotkania się, do integracji e, wspólnoty parafialnej, osób, które często są po prostu w kościele, a z którymi czasami może nawet trudno się spotkać, porozmawiać. My stoimy z jednej strony ołtarza, nasi parafianie po drugiej stronie. Natomiast taki festyn jest zawsze okazją do tego, żeby tutaj przyjść, pobyć razem. Dlatego na scenie będą występowały dzieci, młodzież, dorośli, którzy gdzieś funkcjonują, istnieją w przestrzeni naszej parafii, naszego miasta, tu w przestrzeni tej naszej najbliższej. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy i zachęcamy, żeby tutaj już teraz przyjść, pobyć z nami. Rozpoczęliśmy oczywiście modlitwą. Teraz będziemy tutaj na placu kościelnym przy ołtarzu polowym świętowali ten, ten odpust. Też staramy się zapewnić różne atrakcje. Oprócz występów na scenie, oprócz y, takiego troszeczkę spojrzenia na, na te wszystkie osoby, na grupy zaangażowane przy naszej parafii, mamy też cały ogromny kącik kulinarny, czyli można sobie zjeść jakieś potrawy z grilla, można zjeść ciasto, można zobaczyć różne wystawy, które tutaj są, można, można dla dzieciaków zaproponować różne atrakcje, zjeżdżalnie, lody, słodycze. Także jest bardzo, bardzo dużo, dużo tych propozycji, którzy, z którymi wyszli nasi parafianie, bo wszystko to są osoby, które przy naszej parafii są, funkcjonują, angażują się. I z tego miejsca staję z taką naprawdę ogromną wdzięcznością i otwartym sercem również, dziękując tym wszystkim, którzy, którzy bardzo pie-, przepięknie, czynnie zaangażowali się w inicjatywę tego festynu, ale też i w samą organizację. Dziękuję również naszym, naszym włodarzom, czyli, czyli panu burmistrzowi, urzędowi miejskiemu, panu staroście, czyli również starostwu powiatowemu. Dziękuję wszystkim firmom, które, które zadeklarowały pomoc, które wsparły nas również finansowo. Dlatego możemy, możemy z takim rozmachem to, to wszystko zrobić. Dlatego dziękuję serdecznie i z równie gorącym sercem, otwartym sercem i wielką serdecznością zapraszam za rok na kolejny, mam nadzieję, czwarty festyn.
Na festyn przyjechaliśmy, gdyż jest to nasza parafia. Od Od pierwszego pikniku uczestniczymy aktywnie w współorganizacji. Nasze koło gospodyń oraz mieszkańcy e, zawsze przygotowują jakieś produkty do poczęstunku dla naszych parafian. Uważam, że bardzo fajna inicjatywa, gdyż wszyscy mogą się spotkać, poczęstować czymś, dzieci mogą się pobawić na zjeżdżańcach, dmuchańcach. Dzisiaj panie przygotowały standardowo kiszkę, babkę, burgerki, są też jakieś nuggetsy, jest też coś słodkiego, są też pączki, lemoniada, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Pogoda jest cudowna, więc frekwencja jest bardzo fajna. Widać, że przy stoiskach gromadzą się ludzie, częstują się tym. No i też ważny cel, bo zbieramy na maszynę czyszczącą do kościoła, więc myślę, że ten cel zostanie zrealizowany.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie zorganizowane, dzieci mają się gdzie bawić, e, dużo e, do wyboru jest jedzenia, dla każdego się coś dobrego znajdzie.
Bardzo się podoba. Jest wesoło, dużo dzieci, dużo ludzi. No taka rozrywka dla dzieci. Bardzo mi się to podoba.
Zamiast w kącie cicho płakać, spróbuj z nami dziś poskakać. My skaczemy hen do góry, jak zające, jak kangury.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych?